Szkoleniach. Szkolenia interdyscyplinarne dla przedstawicieli instytucji, ale również dla nauczycieli, dla rodziców. Wiele kampanii społecznych zaplanowanych właśnie na najbliższe lata, a także wiele działań związanych chociażby z umocnieniem wymiaru sprawiedliwości przyjaznego dzieciom. Przypomnę, że ustawa Kamilka znacznie wzmocniła tryb wysłuchania dziecka w postępowaniu sądowym. Tutaj przewidujemy przygotowanie metodyk, standardów tego wysłuchania, które już są realizowane we współpracy z UNICEF-em przez Instytut Ekspertyz Sądowych w Krakowie. Tak samo w planie jest przygotowanie innych metodyk i standardów przesłuchań i wysłuchań dzieci czy małoletnich. Zwracamy uwagę również na profilaktykę, a także na unikanie powrotności. Przypomnę, że chociażby ustawa Kamilka wprowadziła obowiązek badania prawdopodobieństwa powrotności do przestępstwa na tle seksualnym. Tutaj przewidujemy wzmocnienie systemu, aby sprawca, ale także potencjalny sprawca rzeczywiście miał realny dostęp do terapii, do specjalistów. Już został w Instytucie Wymiaru Sprawiedliwości razem z naszymi ekspertami przygotowany raport, który ocenia obecne zasoby, jeżeli chodzi o kadry psychologów, seksuologów, a także wskazuje, jakie działania trzeba podjąć na przyszłość, aby wzmocnić właśnie również ten obszar. Także, drodzy Państwo, wiele działań, które plan przewiduje, przygotowany według standardów międzynarodowych na podstawie We Protect Global Alliance, organizacji, która specjalizuje się w tego typu działaniach. Mamy tutaj dobre doświadczenia, model narodowych reakcji, narodowej odpowiedzi właśnie na tę bardzo groźną przestępczość. Dodam oczywiście również, że zwracamy uwagę na te zagrożenia i przeciwdziałanie im nie tylko w rzeczywistości realnej, ale również, a może przede wszystkim w rzeczywistości wirtualnej, przewidując chociażby utworzenie krajowej bazy hash dla materiałów właśnie z treściami pornograficznymi z udziałem dzieci, po to, żeby skutecznie i również międzynarodowo zwalczać tego typu przestępczość, a także przewidujemy usprawnienie komunikacji, aby było możliwe łatwiejsze zawiadamianie ze strony chociażby podmiotów gospodarczych o i zaistnieniu treści, które są nieodpowiednie dla dzieci, czy też zawierają treści mające charakter właśnie przestępczy.
Podsumowując, drodzy Państwo, realizacja ustawy Kamilka, konkretne działania, które prowadzą do tego, że nasz system prawny jeszcze bardziej będzie uwzględniał dziecko i jego ochronę przed przestępczością na tle seksualnym. To kontynuacja tych działań, które od lat Ministerstwo Sprawiedliwości podejmuje, chociażby przygotowując rejestr pedofilii, podwyższając kary za przestępstwa na tle seksualnym, a więc ta z jednej strony represja, a z drugiej strony działania systemowe, które zawarte są w planie, w krajowym planie przeciwdziałania przestępstwom na tle seksualnym w stosunku do dzieci. Bardzo dziękuję.
Zapraszam Państwa do zadawania pytań. Przypominam o zasadzie panującej na konferencjach w Ministerstwie Sprawiedliwości. Jedno pytanie na redakcję. Uprzejmie proszę o pytania w temacie konferencji.
Dzień dobry, Daniel Śmieciński, TVP Info. Chcę się odnieść do tych kar dla najcięższych przestępców w stosunku do dzieci. Czy projekt zakłada zwiększanie jeszcze tych kar, zaostrzanie, chociażby w kwestii pedofilii? Ostatnio głośno się o tym mówiło.
To jest plan, który zakłada działanie w 6 filarach. Pierwszy filar to jest zarządzanie i legislacja i tutaj plan po prostu zakłada analizowanie systemu prawnego, aby wzmacniać ochronę dzieci przed tą przestępczością. Nie wykluczam, że efektem tych analiz będzie również dalsze podwyższenie kar w odpowiednich zakresach, typach przestępstw, czynów zabronionych. Natomiast to już będzie realizacja tego planu. Plan sam w sobie jest w formie uchwały Rady Ministrów siłą rzeczy, więc nie może zawierać tego typu rozwiązań, ale tworzy pewien mechanizm systemowy, aby w sposób systemowy, całościowy zajmować się tym zagadnieniem. Też chciałbym dodać tutaj może, że plan będzie, jego wdrażanie będzie monitorowane przez Zespół do Spraw Ochrony Małoletnich, który będzie działał na podstawie wspomnianej już ustawy Kamilka.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, panie ministrze. Filip Kowalski, Fakty TVN. Ja trochę w innym temacie. Jak ocenia pan kampanię wyborczą Zjednoczonej Prawicy i wynik wyborów?
Proszę wybaczyć, ale dzisiaj mówimy o ochronie dzieci. Myślę, że ten temat jest na tyle ważny i też ma taki charakter, że nie chcielibyśmy tutaj łączyć tematów politycznych. Także jeżeli nie ma już więcej pytań w temacie konferencji, bardzo Państwu dziękuję.